Witam Was bardzo serdecznie, jestem szymekGaming, a to jest yy, Splinter Cell Chaos Theory Single Player. Zaczniemy sobie nową grę. Przepraszam oczywiście na wstępie już za to, że mnie nie było chwilę. No dosyć długo, po prostu są wakacje i nie chce mi się teraz za bardzo na nagrywać. Więc wybierzemy sobie normalny poziom trudności i zaczynamy.
Wygląda jak chiński krążownik klasy Yangwei eskortowany przez północno-koreańskiego niszczyciela.
Sprawy na Morzu Żółtym przybrały niekorzystny obrót po tym, jak chińskie i północno-koreańskie wojska wtargnęły na japoński frachtowiec. Rząd Korei Północnej nie wydał żadnego oświadczenia. Ich ambasador również milczy. Chiński ambasador na spotkaniu Narodów Zjednoczonych próbował uspokoić U S A oraz sprzymierzoną z nimi Japonię, nazywając blokady usprawiedliwioną reakcją na to, co cała reszta Azji uważa za remilitaryzację kraju kwitnącej wiśni.
Ta blokada to akt agresji. N S C przygotowuje formalną odpowiedź, a Walsh otrzymał rozkaz zbliżenia się do celu. Walsh to najnowocześniejszy statek szpiegowski na świecie. Na pokładzie jest mój najlepszy człowiek. Coś takiego. Chiny i Korea Północna znowu ze sobą współpracują.
To było do przewidzenia.
To prototyp zero pięćdziesiąt sześć, chiński.
Dokładnie.
Wytrzymasz kołysanie?
A bez problemu.
Świetnie. zero pięćdziesiąt sześć nie jest jedyną rybką w tym stawie.
Admirał Toshiro Otomo, szef nowo utworzonego wywiadu japońskich sił zbrojnych, złożył dziś oświadczenie.
To kolejna próba zachwiania naszej niezbyt stabilnej sytuacji ekonomicznej, podjęta przez Chiny i Koreę Północną. Wywiad
Wait, wait, wait. Chwilę. No jestem, nieoczekiwany telefon.
Zwiad. I zatwierdzamy i za... O, znów jakiś ten... Bo mi się automatycznie, jak weszłem do misji, nagrywanie włączyło, nie wiem dlaczego. Jakaś głupota. Będzie tyle tych katów, że nie wiadomo co. Dziwne.
Słyszę strzały, Fisher. Wszystko w porządku?
Hałasy wychodzą z przodu, Lambert. Gdy myślę o partyzantach, na myśl przychodzi mi Kałasznikow.
To znaczy?
Dostatecznie często strzelano do mnie z tej broni, żebym mógł powiedzieć, że to nie jest A K.
Rozumiem. Sprawdź, czy nie mają przypadkiem jakiegoś niezwykłego wyposażenia i informuj nas na bieżąco.
Dobra, idziemy po tej drabinie do góry. Ominęliśmy tam strażników na patrolu. I tutaj nikogo nie ma.
Chyba miałeś rację, jeśli chodzi o ten sprzęt, Sam.
A nie, ktoś tam.
Tak. Mają tu niezły zapas ultranowoczesnych zabawek.
Kod przesyłki wskazuje, że jest to jedna z pięciu skrzyń. Znajdź pozostałe cztery.
Dobra, przyszedł.
Słyszę.
Chyba trzeba będzie go teraz przesłuchać. Hejo.
Niezła spluwa. Skąd ją masz?
O Boże! Nie wiem! Naprawdę nie wiem!
To dla ciebie zła wiadomość.
E, e, powiedziałbym ci, gdybym wiedział! Przysięgam! Proszę! Nie zabijaj mnie!
Dobrze. Skoro nie wiesz, skąd pochodzi broń, to powiedz mi coś, co okaże się przydatne.
O, o, o! Morgenhall! A Morgenhall! Na pewno jesteś tu z jego powodu! Jest w pokoju tam, przed nami. Chyba go torturują.
Torturują go. Hmm. Dzięki za informację.
Nie, nie ma sprawy.
Dobra. Po prostu go ten uciszymy na jakiś czas. Jak się obudzi, to będę daleko stąd. A to broń jest w tej skrzynce.
Zapiszemy. Dzień dobry, do widzenia. Nie ma pana. A co tego tak?
Nie sądzisz, że ma już dość?
Będzie miał dość, gdy przestanie gadać.
Gadać? Madre de Dios. Już od godziny nie jest w stanie mówić.
Może udawać.
To my tu se poczekamy, może któryś z nich odejdzie.
Jest.
Si, założę się, że udaje.
Udaje. Jego język wygląda jak kawał węgla. Z mózgu.
Dość! Daj mi więcej mocy, Saul. Jest już na maksimum. Co? Mam przynieść następny akumulator? Hehe. Co powiesz, amigo? Chcesz kolejny akumulator? He? He? Chwila. On... Jego uszy. Dymią.
Chyba się pożygam.
Chyba nie żyje. Jest tylko jeden sposób, żeby się upewnić. Ach, idę na spacer.
No, chyba nie żyje, skoro nie odzywa się. A my se poczekamy na tamtego pana, który poszedł na spacer zapewne w naszym.
Jeszcze przed chwilą coś tam było.
Pan już nam nie będzie potrzebny.
Och, śmierć.
To chyba nie wygląda najlepiej, Fisher.
Nie chodzi o wygląd. Powinieneś tego wątpić.
Na pewno jest martwy?
Bardziej niż Elias.
W porządku, zostaw zwłoki. Wciąż musimy odzyskać ewentualne informacje, które zdobyli podczas przesłuchania. Grim do ciebie zadzwoni.
Dobra, go zostawimy w spokoju. Niech se siedzi. W końcu to tylko zwiad jest.
Sam tu Grim. Musimy dopilnować, aby nic, co Morgan Holt mógł im powiedzieć o algorytmach Massa, nigdy nie opuściło tego miejsca.
Dobrze.
Wykryłam łącze bezprzewodowe technika, który wyszedł z pomieszczenia, zanim ty do niego wszedłeś.
Będę więc musiał odzyskać dane, które mógł wysłać na serwer.
Dokładnie.
Wygląda na to, że partyzanci nie zdołali się tutaj porządnie zadomowić. Raczej mało prawdopodobne, by zdołali zainstalować jakikolwiek system alarmowy.
Dobrze. Cześć, wyglądasz na kogoś ważnego.
Jestem lojalny. Nie wydobędziesz ze mnie żadnych informacji.
Prawda? Chyba zapomniałeś się rano ogolić. Pomogę ci.
Ha, nie możesz. Ej, co robisz? Dobra, dobra, co chcesz wiedzieć?
Szukam Lacerdy. Ostatnio był bardzo niegrzeczny.
Cóż, marnujesz czas, Jankesie. Jakąś godzinę temu odpłynął łodzią. Teraz może być już wszędzie.
W takim razie będę musiał za nim popłynąć. Nie martw się, nie ucieknę.
Wydaje mi się, że to stanowi potwierdzenie, Fisher.
Wygląda na to, że Lacerda już tu dawno.
Zobaczymy, czy uda nam się go wyśledzić przez te szelki. Na razie możesz się nim nie przejmować. Będziemy cię informować na bieżąco.
Dobra, zaciekawcie się tym, a ja idę stąd. Moglibyśmy w sumie zapisać. I tam ominąłem.
Godzinę temu utracono łączność z N S K, prawdopodobnie w wyniku uderzenia mikrometeorytu. Urzędnicy NASA pracują nad potwierdzeniem, że upadek nie został spowodowany przez śmieci orbitalne będące pozostałościami po wcześniejszych misjach. Jak do tej pory nie udało się nawiązać łączności z żadnym z laboratoriów przybywających do N S K.
Tam jest skrzynka, więc Chyba już, już żadnej nie pominąłem. Mam nadzieję. Bo to jest trzecia.
Słuchaj! E, pamiętasz tę małą Chiquitę z baru?
Tą tą ciśmę z lusteczce? Tak, mój był zapomnieć.
Chłopie!
Widziałem coś tam na dole.
Zadzwoniła do mnie, idziemy na kolację. Zabiorę ją do restauracji Rika.
Pika, tam jest strasznie drogo.
Wszystko co najlepsze dla mojej małej, ale...
Dobra, chyba tu jest jeszcze jakiś gość. Tam wszędzie to samo.
Dlaczego torturowaliście Morgenholta?
E, Lacerda, algorytmów. Chodzi o jakieś algorytmy komputerowe.
A po co drugorzędnemu komunistycznemu rewolucjoniście algorytmy komputerowe?
Nie wiem. Wydaje mi się, że nawet Lacerda nie wie. Sądzę, że ktoś mógł nas wynająć.
Czemu tak myślisz?
Nie wiem. Lacerda zawierał ostatnio mnóstwo układów. Coś się dzieje. Nie wiem dokładnie co.
Ale nie wiesz, co do was mówi.
Nie.
W takim razie nie jesteśmy już potrzebni.
Dobra, weź go na plec. I go położymy tutaj.
To właśnie serwer, na który technik przesłał pliki z przesłuchania. Musisz się na niego zalogować. Dobra robota, Sam. To załatwia sprawę ewentualnych informacji, jakie mógł im ujawnić Morgenholt.
Nie będą się zastanawiać, co się z nim stało?
Łatwo sprawimy, że twoja niewielka ingerencja będzie wyglądać na błąd alokacji pamięci. Nie przejmuj się. Dajemy ci najlepsze narzędzia.
Cieszę się. Nie wiem, jak to właśnie rozegrać, bo tu jest dwóch.
Wyglądasz na zaniepokojonego. Czemu? Jako dziecko mieszkałem w Ameryce. W roku dziewięćdziesiątym trzecim dojechałem do Ameryka. Mój ojciec był dowódcą. Gdy zrozumiał, zaczęli ludź na przeryku wraz z kilkoma swoimi ludźmi zabrali całe rodziny i poprowadzili nas w góry. No i? Pewnej nocy, w środku burzy.
Burzy takiej jak ta dopadli nas Amerykanie.
Co się stało?
Uderzyli w ciemności. Nie słyszeliśmy ich, nie widzieliśmy.
Nie, tak to go nie rozegramy. Muszę...
Uderzyli w ciemności. Nie słyszeliśmy ich, nie widzieliśmy.
No, co za magia, przecież dostał prosto.
Co się stało?
Uderzyli w ciemności. Nie słyszeliśmy, nie widzieliśmy. Synchronizowali swój ogień z błyskawicami. Ciała padały w ciemności. Z każdą błyskawicą było coraz więcej trupów.
No.
Co się stało?
Uderzyli w ciemności. Nie słyszeliśmy, nie widzieliśmy. Synchronizowali swój ogień z błyskawicami. Ciała...
Jest! Słyszałeś to? Skąd ten harmider?
No, przecież to tak... Kurde.
Co się stało?
Uderzyli w ciemności. Nie słyszeliśmy, nie widzieliśmy.
O, już wiem.
Synchronizowali swój...
Co się stało? Hej!
No przecież obaj stali w tym, w kałuży.
Co się stało?
Uderzyli w ciemności.
Nic ci nie jest?
Obaj stali w, cie, w kałuży.
Co się stało?
Powinni dostać test.
Uderzyli w ciemności.
Jeszcze tu jesteś?
Nie ogarniam.
Co się stało?
Uderzyli w ciemności. Nie słyszeliśmy, nie widzieliśmy. Synchronizowali swój ogień.
Tak, będę teraz tak wczytywał przez cały czas. Sorry, ale po prostu chcę to załatwić.
Uderzyli w ciemności. Nie słyszeliśmy. Nie...
Co się stało? Hej?
No i jak on może nie dostawać?
Co się stało?
Uderzyli w ciemności. Nie słyszeliśmy, nie widzieliśmy. Synchronizowali swój ogień z błyskawicami. Ciała padały w ciemności.
Jeszcze tu jesteś? Co się dzieje?
Ktoś się połapał? Nie, chyba nie. No tak dobrze. Jak nikt się nie połapał. Mam nadzieję. Ale powinno przecież zadziałać. Jak taser samoprzylepny do kałuży. Czyli jeden jest ogłuszony, a drugi martwy. Dobra. Nie jest źle.
To już czwarta z pięciu skrzyń, Sam. Nie przegap ostatniej.
Bramę, zamknij bramę, otwórz bramę, a teraz się jeszcze
To można poczekać, aż on otworzy nam przejście, więc ja wolę poczekać.
Bramę, zamknij bramę, otwórz bramę, a teraz się jeszcze
Zrobił to.
Hej, co jest?
No wyjdź. Dobra, jesteś gościu udupiony. Czyli tu mamy przejście, a ty gościu leżysz. No niekoniecznie tak zwiat przeprowadziłem, ale kilka ogłuszonych osób i tak jak się obudzą, to mnie to już nie będzie. Więc nic to im nie da, jak będą ten zwiedzać, bo nie będą wiedzieć. Nie będą im wierzyć, że ktoś tu był. No chyba, że będzie jeden martwy. No. W tym wypadku to rzeczywiście będą wierzyć. Bo jednego zabiję. O jeny, straż.
Co się tam dzieje?
A ty nic nam nie masz do ciekawego do powiedzenia? No, człowieku.
Gwiazda wieczorna do Marii Narcisy. Gwiazda wieczorna do Marii Narcisy. Odbiór. Gwiazda wieczorna do Marii Narcisy. Odbiór. Gwiazda wieczorna do Marii Narcisy. Odbiór. Gwiazda wieczorna do Marii Narcisy.
Odbiór. Gwiazda wieczorna do Marii Narcisy. Odbiór. Towar odebrany, Maria Narcisa. Wszystko się zgadza. Przyjąłem, Maria.
Maria Narcissa.
Mam nadzieję, że nie próbujesz mnie wrobić w kolejną randkę w ciemno.
Maria Narcissa to łódź.
Tak samo jak ostatnia krepa, z którą mnie umówiłaś.
Fisher!
Przepraszam.
Maria Narcissa to statek handlowy. Jego armatorem jest Celestina I N C, portugalska firma spedycyjna, zarejestrowana na Filipinach. Zajmuje się frachtem przez Pacyfik. Brakuje tu mnóstwa informacji.
Brzmi podejrzanie.
Wygląda na to, że jednak znów wyślę cię na randkę.
Nie mogę się doczekać, żeby ją poznać.
Fisher, zrealizowałeś główne wytyczne. Możemy cię ewakuować, gdy tylko będziesz gotowy. Musisz dać sygnał, aby śmigłowiec podniósł cię z dachu latarni morskiej. Najpierw jednak musisz wyłączyć reflektor.
Tak zrobię.
Ojej, ażem zrąbał. Po prostu
Tak zrobię.
chcę to wyłączyć. No. Jak ja mam to otworzyć? A może tak to zrobić? No co ty odwalasz, Fisher? O. Panu dziękujemy. No i się ewakuujemy. No to to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Na razie.